Dzień dobry. E, Dzisiaj porozmawiamy o oszczędzaniu energii elektrycznej. Oczywiście jest to temat e, przewodni całej Europy, ponieważ kryzys gospodarczy dotyka wszystkie branże, w tym także automatyki, dlatego oszczędzanie energii staje się konieczne wszędzie tam, gdzie możliwa jest redukcja zużycia energii, a co za tym idzie kosztów. W przemyśle ciężkim bardzo duża część maszyn obarczona jest dużym zapotrzebowaniem energetycznym. Wentylatory, suwnice, prasy, pompy, kompresory, mieszadła, dźwigi, transportery to tylko niektóre maszyny, które możemy spotkać praktycznie w każdej e, fabryce. Z dostępnych statystyk jasno wynika, że w przemyśle około sześćdziesiąt procent energii elektrycznej zużywają silniki elektryczne. Dlatego jest to główny obszar, w którym warto szukać rozwiązań redukujących zużycie energii. Ok, czyli jak zaoszczędzić energię? E, najlepszym rozwiązaniem jest optymalizacja pracy silnika. E, jest to bardzo ogólne pojęcie, ale wyjaśnimy go, ponieważ jest to istotne. E, optymalizacja pracy silnika, e, głównym celem jest dopracowanie układu napędowego do rzeczywistych potrzeb silnika. E, doskonałym rozwiązaniem dla wszystkich silników, zarówno e, jednofazowych, jak i trójfazowych, jest zastosowanie przemiennika częstotliwości, potocznie nazywanego falownikami. E, wyposażone są w wiele funkcji zapewniających nie tylko precyzyjną pracę silnika, ale także przynoszące wymierne oszczędności. Funkcje diagnostyczne pozwalają zwiększać wydajność systemu, co pozytywnie wpływa na poprawę produktywności. E, dzisiejsze nowoczesne falowniki pozwalają na inteligentne sterowanie silnikiem. Przemienniki częstotliwości najczęściej stosowane są do regulacji prędkości obrotowej silnika do aktualnych potrzeb urządzenia. Pozwalają także dostosować czas rozpędzania i zwalniania silnika, a łagodny rozruch chroni komponenty silnika, tym samym wydłużając jego żywotność. Ok, ale jak to sprawdzić w praktyce? Co to znaczy w praktyce? E, zmniejszenie obrotów silnika już o dwadzieścia procent powoduje spadek zużycia prądu nawet o czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Sprawdzimy to. Oczywiście zaraz e, podłączymy naszą, nasz system, e, czyli falownik podłączony do wentylatora. E, falownik to jest L G L S M sto, wentylator ścielny o mocy e, zero przecinek dwanaście kilowatów, jest to trójfazowy e, wentylator, ale jak informuje nas tabliczka znamionowa, wentylator przystosowany jest do zasilania napięciem trzy razy dwieście trzydzieści woltów. A więc zamieniliśmy zaciski wyjściowe, e, połączyliśmy w trójkąt i mamy gotowy, e, gotowy, gotowy system do e, sterowania falownikiem wentylatora. Czyli tak, w praktyce zmniejszamy obroty o dwadzieścia procent i sprawdzimy miernikiem e, cęgowym, jak spadnie e, pobór prądu e, w tym falowniku. A więc włączamy do zasilania falownik.
Dajemy start. Jak słyszymy, wentylator zaczyna się obracać. Zaczniemy od maksymalnej częstotliwości pięćdziesięciu herców i podłączymy, e, miernik cęgowy, ustawimy na prąd przemienny i zbadamy jego wartość. Jak widzimy, pobór jest około trzy i trzy ampera. Teraz zmniejszymy obroty o dwadzieścia procent, czyli około czterdziestu herców. Ok. I jak widzimy, pobór prądu od razu spadł do dwa przecinek siedemnaście ampera. I jeszcze zejdziemy o dziesięć herców, czyli o czterdzieści procent od wartości początkowej, czyli do trzydziestu herców. I jak widzimy, e, pobór prądu to jest tylko niewiele ponad jeden amper. Czyli, jak możemy zauważyć, e, faktycznie zmniejszenie obrotów silnika o dwadzieścia procent, e, przyczyniło się do tego, że byliśmy w stanie zredukować pobór prądu, e, praktycznie niemalże o czterdzieści procent, e, a, e, zmniejszenie obrotu silnika o czterdzieści procent jesteśmy w stanie zredukować, e, pobór prądu aż o praktycznie sześćdziesiąt procent. Dlatego, reasumując w kilku punktach, dlaczego warto regulować prędkość obrotową silnika? Na pewno przynosi to oszczędność energii. E, możemy dostosować czas rozpędzania podczas rozruchu oraz czas hamowania podczas zatrzymywania. E, oszczędzamy komponenty silnika, e, dzięki łagodnemu rozruchowi. Zwiększamy wydajność instalacji. E, możemy dostosować moment obrotowy do aktualnych potrzeb silnika. E, również możemy zredukować poziom hałasu generowanego przez wentylatory i pompy. E, mają pozytywny wpływ na środowisko oraz warto wiedzieć, że silniki o klasie sprawności I E dwa, które zostały wyposażone w przemiennik częstotliwości, e, klasyfikowane są wówczas jako silniki o klasie sprawności I E trzy, a więc zgodne z wszystkimi najnowszymi, e, normami prawnymi. Dziękuję za uwagę.